Zacznijmy od podstaw. Dzisiejszy trening falubaziaków na Orliku przy Zachodniej to czysta magia sportu, bez spekulacji i w duchu hasła reklamowego popularnej firmy, że sport nie jest receptą na biznes.
Najbardziej lubię, że można sobie pobiegać, poskakać, bo tutaj możesz normalnie wszystko robić z piłki nożnej.
Fajne w piłce nożnej jest to, że trzeba szybko biegać i bardzo mocno kopać.
Spar Falubaz Zielona Góra oraz KSF Zielona Góra przy współpracy z Akademią Piłkarską Rejsa uruchomili projekt sieci szkółek piłkarskich pod nazwą Akademia Piłkarska Falubaz dla chłopców i dziewczynek od 4. roku życia oraz projekt zajęć Sportowe Przedszkole Falubaziaki.
W ramach sportowych przedszkoli Falubaziaków odbywają się treningi w przedszkolach zielonogórskich i ogólnie w województwie lubuskim raz w tygodniu. Treningi trwają 45 minut.
Projekt zdążył się już zadomowić w regionie, ale na rezultaty będziemy musieli poczekać jeszcze 3-4 lata.
Ja mam taką nadzieję właśnie, że poprzez właśnie od takich najmniejszych dzieci wyłonią się perełki, które w przyszłości będą odgrywały ważną rolę w drużynach.
Trenerzy falubaziaków zakładają, że na tym etapie piłkarskiego rozwoju należy uczyć przez zabawę, a stresogenną rywalizację powinno się odłożyć na przyszłe lata.
I wszystko poprzez zabawę, ciekawą historię, na przykład bajkę, tak, wpleść w jakieś zabawy, ćwiczenie i wtedy dzieci z chęcią na przykład smerfy, tak, z piłkami uciekają przed Gargamelem, którym jest trener. To taki przykład zabawy.
No a z tej zabawy wynikają już pierwsze sukcesy. Zeszłoroczne wicemistrzostwo województwa zdobyte przez nieco starszych, bo 8- i 9-letnich kolegów, to nie wszystko.
Ja gram z tatą i jakoś wygrywam w biegu na 3 metry z piłką.
Pobawić można się też w snucie planów na przyszłość.
Na bankarza, no bo bankarz osłania się rękami i tak może kopać nogą i różne sposoby jeszcze zna.
A jakie plany na przyszłość? Chcesz zostać piłkarzem?
Nie, mechanikiem.
Ech, taki talent, który mógłby zasilić zielonogórski KSF Falubaz, aż szkoda wypuścić.